Przez remont gula? Czego ci trzeba? Ewakuacji. Wybór i pomoc w komfort cię doprowadzą do satysfakcji. Marta, podłoga zdarta. Już nie odmłodzi jej. Pielęgnacja. Parkiet, a może panel? Komfort to pełna. Satysfakcja. Wanda, w łazience skandal, tu zasługuje na... Renowację. Janka, zazdrości kafli. z komfortem czujesz. Satysfakcję. Anna, ta stara wanna może być źródłem... Kompromitacji. Anna, przebieraj w wannach w komforcie pełnym... Satysfakcji! W komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie. Największy satysfakcja. wybór satysfakcja! Nina Blat nie wytrzyma, nie jest gotowy na. Satysfakcje. Kuchnie znajdziesz w komforcie i wnet nasycisz. Satysfakcje. Hanna, kran to fontanna. W twojej łazience? Zbędna atrakcja. Z kranów, komfort jest znany, płynie z nich czysta. Satysfakcja. Ala, coś tu się wala, już nie ogarniasz. Twoich kran. Si. Szafa! Prosto z komfortu! Zapewni pełnię! Satysfakcji! Magda! Klamka zapadła. Weź do łazienki to. Akrobacja! Drzwi są. Przecież w komforcie. Gdy je otworzysz? Satysfakcja. W komforcie. W komforcie. W komforcie. W koko. W komforcie, w komforcie, w komforcie. Największy wybór. Satysfakcja.